Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. 10 cudów świata. Przewodnik po skarbach cywilizacji. Cud jest czymś wzbudzającym zarazem podziw i lęk. Przedstawione tu cuda są dziełem ludzkich rąk, choć niektórym przypisuje się kosmiczne pochodzenie. Mają one różny charakter, ale łączy je jedno – są niewiarygodne. Zarówno niewiarygodnie piękne, jak i niewiarygodnie tajemnicze czy budzące grozę. Kolejność ich jest subiektywna, a tak naprawdę każdy z nas może podać swoją w zależności od tego, czym się interesuje czy jakie kryteria przyjmie. Posłuchajcie zatem o 10 cudach świata. Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Numer 10. Stonehenge, Anglia. Stonehenge pozostaje do dziś tajemnicą. Dotyczące go teorie są niezwykle różnorodne. Znajdziemy tu takie, które mówią o kosmitach, ale też takie, które próbują wyjaśnić jego powstanie przeznaczeniem użytkowym. Na temat tego przeznaczenia prowadzone są zresztą zawzięte spory. XVII-wieczny angielski architekt Inigo Jones doszedł na przykład do wniosku, że była to po prostu prymitywna próba naśladowania architektury rzymskiej. Inni natomiast są zdania, że jak wspomniałem, do powstania przyłożyły rękę istoty z kosmosu, wykorzystując być może Stonehenge jako lądowisko dla swoich kosmicznych pojazdów. W Stonehenge mamy do czynienia z kilkoma fazami budowy, a niektóre z nich dzieli od siebie ponad 1000 lat. Proces budowy nie był ani przypadkowy, ani prymitywny, a ukształtowanie głazów zdradza znakomite zrozumienie perspektywy. Wielkie uznanie zyskały też zdolności matematyczne budowniczych. Cała budowla mogła być czymś w rodzaju obserwatorium astronomicznego, prawdopodobnie przeznaczonego do obliczeń faz i zaćmień księżyca. Powszechnie wiadomo, że Stonehenge było też celem pielgrzymek podczas letniego przesilenia, co dodatkowo potwierdza mistyczny charakter tego miejsca. Czy kiedykolwiek odkryjemy prawdę? Numer 9. Partenon, Grecja. Partenon, uznawany za najdoskonalszy zabytek sztuki starożytnej, który nawet jako ruina imponuje i wzrusza, jest świątynią ku czci Ateny Partenos, dziewiczej opiekunki Aten. To arcydzieło sztuki rzeźbiarskiej pochodzi z V wieku przed naszą erą, kiedy to Persowie, którym udało się w 480 roku przed naszą erą podbić Ateny, byli już ostatecznie pokonani, zaś miasto pod rządami Peryklesa promieniowało dumą i pewnością siebie. Partenon był świątynią w stylu doryckim. Jego długość wynosi 70, a szerokość 31 metrów. Perystyl, czyli kolumnada zewnętrzna, otaczał budowlę wewnętrzną zwaną cellą, mieszczącą budynek, w którym znajdował się olbrzymi posąg bogini wykonany ze złota i kości słoniowej. Partenon zbudowano na fundamentach wcześniejszej świątyni Ateny, bóstwa wojny, a jednocześnie patronki sztuki i rzemiosła.
Była to jednak nie tylko świątynia. Partenon spełniał również funkcję galerii sztuki, gdyż był jednocześnie doskonałym otoczeniem dla bogatych rzeźb. Frontony i belkowania pokrywały widoczne z zewnątrz sceny z najsłynniejszych greckich mitów. Słynny fryz partenoński, który ostatecznie kupiło Muzeum Brytyjskie, okalał zewnętrzne ściany celi na wysokości około 12 metrów. W przeszłości Partenon był pomalowany dość krzykliwie i kolorowo, jednak w minionych latach ucierpiał od ateńskiego smogu i zbyt dużej liczby turystów odwiedzających Akropol. Mimo iż obecnie spora jego część jest zamknięta dla zwiedzających, wciąż zapiera dech w piersiach. Numer 8. Pont du Gard, Francja. Pont du Gard to dzieło inżynierii budowlanej, które łączy elegancję z doskonałością. Rzymianie zbudowali Pont du Gard w ściśle określonym celu, to znaczy, żeby transportować świeżą wodę przez rzekę Gardon i zaopatrywać w nią miasto Nîmes w południowej Francji. Most ten ma 49 metrów wysokości i 27 metrów szerokości i jest częścią systemu kanałów i mostów, który ciągnął się na odcinku 48 km między Nîmes a źródłem wody w Uzès. Jest to przykład budownictwa funkcjonalnego, bez ozdób czy upiększeń, spełniającego za to swoje podstawowe zadania w spektakularny sposób. Z inskrypcji na moście można dowiedzieć się, że Pont du Gard został zbudowany w XIX roku przed naszą erą przez Agrypę, rzymskiego generała i prokonsula, przyjaciela i sprzymierzeńca samego cesarza Augusta. Niektórzy archeolodzy jednak kwestionują to, twierdząc, że tak zaawansowana technicznie budowla po prostu musi należeć do późniejszej epoki. Samo Nîmes rozwinęło się wokół sanktuarium miejscowego bóstwa wody, które, jak wierzono, posiadało moc uzdrawiania. Pont du Gard ma trzy kondygnacje łuków rozmieszczonych następująco: 6 na dole, 11 w środku i 35 na górze, bezpośrednio pod kanałem wodnym. Bloki kamienne kładziono bez zaprawy, a wystające z boków kamienie służyły do mocowania drewnianego rusztowania. Sprawia to wrażenie braku wykończenia, ale prawdopodobnie był to po prostu element niezbędny do prowadzenia prac konserwacyjnych. Woda jest w tym rejonie bardzo twarda i z biegiem czasu w kanale akweduktu gromadziły się spore ilości osadów mineralnych. Zdziwienie może budzić też fakt, że Pont du Gard nie przecina rzeki pod kątem 90 stopni, ale biegnie lekko ukosem pod prąd wody. Numer 7. Zamek Neuschwanstein, Niemcy. Neuschwanstein wygląda niczym zamek z bajki, ozdobiony girlandami balkonów i mnóstwem wieżyczek, które wznoszą się wysoko ponad drzewami w Alpach Bawarskich. Jego budowa trwała 17 lat i jest on niezwykły. Przypomina raczej klimatem bajki Disneya lub scenografię teatralną. Jest zresztą dziełem wybitnego dekoratora teatralnego Christiana Janka. Pomysłodawcą budowy był król Ludwik II Bawarski, który po prostu chciał wybudować odpowiednie tło do odgrywania scen z germańskich legend. Ludwik dorastał w pobliskim zamku Hohenschwangau, średniowiecznej fortecy zbudowanej przez jego ojca Maksymiliana II i ozdobionej m.in. malowidłami ściennymi obrazującymi legendę o Lohengrinie. Wydaje się, że Ludwik identyfikował się z Lohengrinem, rycerzem łabędzia, i popadł w swoistą obsesję na temat mitologii germańskiej. Przedstawienie wagnerowskiego Lohengrina, które zobaczył w 1861 roku, oczarowało go i kiedy 3 lata później wstąpił na tron, jedną z jego pierwszych decyzji było wezwanie Wagnera na audiencję. Ludwik stał się zresztą jego opiekunem, spłacał jego długi i obiecał ufundować teatr i festiwal muzyczny, o jakich marzył kompozytor. Wagner odtwarzał na scenie legendy germańskie, a w tym czasie Ludwik tworzył fantastyczny zamek godzien bohaterów tych legend. Ponoć 15 mężczyzn pracowało przez 4,5 roku, rzeźbiąc samo tylko łóżko króla. Wnętrze zamku jest prawdziwą orgią różnych stylów architektonicznych. Znajduje się w nim m.in. sala tronowa kipiąca bizantyjskim przepychem, jak i ogromna sala śpiewaków, starannie oświetlona i przeznaczona do przedstawień wagnerowskich. I choć pod koniec życia szaleństwo Ludwika stało się niezaprzeczalne, to pozostawił po sobie istne dzieło sztuki. Numer 6. Wielki Mur. Chiny. Ta największa budowla, jaką kiedykolwiek wzniesiono, kosztowała tysiące ludzkich istnień. Wielki Mur Chiński jest jednym z najznakomitszych i jednocześnie najbardziej morderczych dokonań budowlanych wszechczasów. Jego budowa została rozpoczęta po roku 220 przed naszą erą i trwała około 10 lat, zaś jej pomysłodawcą był pierwszy cesarz Chin. Niektóre odcinki muru zostały zbudowane wcześniej przez mniejsze zwaśnione królestwa północnych Chin. Cesarz Cheng powołał armię chłopów, żołnierzy, skazańców i więźniów politycznych, która przebudowała i połączyła odcinki w jednolity wał biegnący przez góry na północnej granicy. Mur chronił Chiny przed wojowniczymi koczownikami z równin mongolskich, był również dowodem potęgi cesarza. Za realizację projektu cesarz uczynił odpowiedzialnym swojego najlepszego generała. Mur został zbudowany na kamiennych fundamentach z ziemi pokrytej cegłą. Sygnały dymne, a w nocy ogniska, pozwalały na szybkie przesyłanie informacji z wież strażniczych przez cały kraj. Szacuje się, że w budowie uczestniczyło ponad 300 tysięcy ludzi. Tysiące z nich też zmarło podczas pracy, zaś ich ciała miano zamurowywać w ścianach konstrukcji. Jak głosi legenda, pewien czarownik powiedział cesarzowi, że mur nie będzie trwały, jeśli nie zostanie w nim pogrzebany Wan, czyli 10 tysięcy ludzi. Sprytny władca znalazł człowieka o imieniu Wan, rozkazał go zabić i pogrzebać w murze. Jednak nie bez przyczyny Wielki Mur został nazwany najdłuższym cmentarzem świata i ścianą płaczu. Leży w nim zapewne nie tylko Wan.
Numer 5. Świątynia Minakshi, Indie. Księżniczka Minakshi od chwili narodzin miała trzy piersi. Szukano na to rady u różnych osobliwych mężów, a ci orzekli, że dodatkowa pierś zniknie, kiedy Minakshi spotka swojego przyszłego męża. I tak się stało, kiedy księżniczka spotkała boga Shivę. 8 dni później w mieście Madurai została zaślubiona Bogu. Tę historię przywołuje się jako objaśnienie pochodzenia tego kompleksu hinduistycznych świątyń, w którym znajdują się kultowe budowle Minakshi i Shivy Sundareshwary. Jest to jedno z najokazalszych miejsc pielgrzymek. Świątynia przyciąga modlących się w dzień i w nocy. Można zobaczyć wiele procesji i obrzędów odprawianych przy muzyce. Znajduje się tam rezerwuar wodny, tak zwany zbiornik Złotej Lilii, który dostarcza wody do rytualnego obmywania się. Z boków umieszczono schodki, a kolumnada zbiornika jest pokryta malowidłami przedstawiającymi 64 cuda, jakich Shiva dokonał w Manduraju. Numer 4. Wielka Piramida, Egipt. Wielka Piramida stoi na skraju pustyni na zachód od Nilu. Zbudowano ją dla faraona Chufu. Grecka wersja jego imienia brzmi Cheops. W pobliżu zbudowali swoje piramidy dwaj późniejsi faraonowie czwartej dynastii, Chefren i Mykerinos. Cała ta trójka tworzy prawdopodobnie najbardziej rozpoznawaną grupę budowli na świecie. Grupę, której przez stulecia przyglądano się z fascynacją, ale i z lękiem. Ten lęk jest w pełni usprawiedliwiony, bowiem Wielka Piramida ma 137 metrów wysokości, a zbudowano ją z ponad 2 300 000 bloków wapiennych wydobytych w pobliskich kamieniołomach. Każdy z tych bloków waży ponad 2,5 tony, a największe z nich ważą nawet 15 ton. Natomiast granitowe płyty nad komorą królewską nawet 50 ton. Całą tą olbrzymią masę kamieni, ogółem ponad 6 milionów ton, przeniesiono na miejsce bez użycia nowoczesnych maszyn. Wykorzystywano do tego rampy, dźwignie i ciągnięte przez woły sanie, na których wleczono kamienne bloki. Mimo prostych metod, piramida została zbudowana z nieprawdopodobną dokładnością i precyzją. Co więcej, od ponad 45 stuleci opiera się z sukcesem upływowi czasu. Numer 3. Tula, Meksyk. Toltekowie byli wojowniczym ludem, który pojawił się w środkowym Meksyku około VI wieku naszej ery. Ich stolicą było miasto Tula, leżące około 80 km od obecnego miasta Meksyk, które z kolei zostało zniszczone przez wrogów Tolteków i przez długi czas jego lokalizacja była wątpliwa. Państwo Tolteków przetrwało niespełna 500 lat, ale ich legendarne umiejętności i osiągnięcia ich przeżyły. Bóg Quetzalcoatl, upierzony wąż, miał największe znaczenie w Tuli, a władcy tolteccy czasami identyfikowali się z nim. Jego wizerunek powraca wielokrotnie w sztuce i architekturze stolicy Tolteków, zdobi kolumny i wygląda ze ścian piramid.
Jedną z najbardziej frapujących osobliwości Tuli jest ściana wężów, która ma 40 metrów długości i na której są wyobrażone węże połykające szkielety. W centrum miasta stoi piramida dźwigająca świątynię upierzonego węża, tutaj czczonego jako boga gwiazdy porannej. Wszelkie pozostałości sztuki tolteckiej pozwalają sądzić, że był to wojowniczy naród wierzący w moc ofiar z ludzi składanych bogom w celu zjednania ich przychylności. Władca znany jako Toplicin Quetzalcoatl próbował chyba nawrócić Tolteków z tej drogi i ukrócić składanie ofiar. On również sprowadził do Tuli jeszcze jedno plemię, Nanoalka. Nie wiadomo, czy miasto zostało zniszczone w wyniku wojny domowej, czy też zaatakowano je z zewnątrz. Pewne jest tylko, że Tula została zniszczona nagle i niemal doszczętnie. Numer 2. Opera w Sydney, Australia. Ta fantazja ze stali i betonu wydaje się szykować do lotu niczym gigantyczny łabędź. Na ogłoszony w 1959 roku konkurs na gmach tej opery wpłynęły 222 projekty z 32 krajów. Zwycięzcą został jednak niemal nikomu nieznany 40-paroletni duński architekt Joern Utzon. Podobnie jak wielu innych uczestników konkursu, nie widział na żywo miejsca przyszłej budowy i wykonał projekt w oparciu o fotografię. Jego natchnieniem były żagle jachtów w porcie w Sydney, a także świątynia Azteków i Majów, które architekt widział w Meksyku. Z technicznego punktu widzenia projekt Utzona był najtrudniejszy do wykonania, ale też dużo bardziej niezwykły. Zarówno wygląd proponowanego budynku, jak i rosnący koszt budowy wywoływały niesłabnące emocje. Z powodu jego wartości doszło w Sydney nawet do rękoczynów. Opera miała kosztować 7 milionów dolarów i być otwarta w 1963 roku, a ostatecznie budowa trwała o 10 lat dłużej i kosztowała ponad 100 milionów dolarów. A większość dodatkowych funduszy zgromadzono poprzez loterię. Gmach opery został wreszcie otwarty 20 października 1973 roku przez królową Elżbietę II i można go uznać za najpiękniejszy duży budynek wzniesiony po II wojnie światowej. Numer 1. Terakotowa Armia. Chiny. Przez 2000 lat armia naturalnej wielkości replik wojowników trzymała milczącą straż przy grobowcu cesarza. W 1974 roku chłopi drążący studnię w pobliżu miasta Lintong w Chinach zobaczyli ku swojemu zdumieniu, że odkopują postaci żołnierzy i jeźdźców. To przypadkowe odkrycie doprowadziło do jednego z najbardziej ekscytujących dokonań archeologicznych stulecia. Wydobyto na światło dzienne tysiące terakotowych postaci. Całą armię pogrzebano w miejscu spoczynku Czenga I, cesarza Chin i twórcy Wielkiego Muru. Armię tę stworzono, żeby toczyła pośmiertne bitwy. Dotychczas znaleziono 8000 figur, w trzech podziemnych salach czy też dołach. Piechota, strzelcy, łucznicy, jazda i wozy wraz z końmi, wszyscy ustawieni w szyku bojowym. Żołnierze mają od 1,6 do 1,7 metra wzrostu oraz zindywidualizowane rysy i wyraz twarzy. Niektórzy stoją, inni klęczą z wyciągniętym mieczem, czekając, aby odeprzeć atak. Niektórzy mają na sobie zbroję, lecz większość jest w tunikach przewiązanych w pasie, getrach i butach ze ściętym szpicem. Ich piersi są zapadnięte, lecz ręce i nogi mocne. Broń to włócznie i miecze oraz łuki, a wszystko jest prawdziwe, zaś konie mają wodze z brązu. I tak oto od 2000 lat ośmiotysięczna terakotowa armia czeka na rozkaz martwego cesarza. Jak wam się podobał nasz wybór 10 cudów świata? Piszcie w komentarzach, a może zaproponujecie własną listę kolejnych 10 cudów. Pamiętajcie dać łapkę w górę i kliknąć przycisk subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Do usłyszenia w kolejnym filmie Coś Ciekawego.